Hej, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, co tu się dzieje? Za nami pierwszy dzień BlizzConu, corocznego święta gier Blizzarda, w trakcie którego jesteśmy zasypywani wieloma nowościami. Nie inaczej jest z Overwatch i Blizzard stanął na wysokości zadania. Przede wszystkim nadchodzi nowa postać, Moira. Jest to mroczny healer, ale za momencik rozwiniemy sobie ten temat. Ujrzeliśmy nową mapę, absolutnie przezabawny Blizzard World, czyli park rozrywki na podstawie innych uniwers Blizzarda. Zamieć nie poprzestała na dodawaniu elementów z innych ich gier. W przyszłym roku ujrzymy skórki nawiązujące do Diablo, Warcrafta i Starcrafta. No i też ujrzeliśmy nowy cinematic z Reinhardtem w roli głównej. Okej, moi drodzy, omówmy sobie teraz każdą z tych nowości osobno. Zaczynamy! Z Moirą jest absolutnie świetna sprawa. Już od wielu, wielu miesięcy ludzie pisali, że super by było, gdyby nowy healer był mrocznym członkiem Talonu z elementami wampiryzmu. I proszę bardzo, jest! Moira wkracza do akcji. Na szybko przedstawię jej historię. Moira fascynowała się inżynierią genetyczną i starała się okiełznać podstawowe cegiełki życia. Przeprowadzała eksperymenty na poziomie komórkowym, jednak jej prace nie podobały się naukowcom z jej środowiska. Uważali je za zbyt kontrowersyjne i nieetyczne. Moira otrzymała szansę rozwoju, gdy odezwała się do niej tajna jednostka Blackwatch. Mogła rozwijać swoją pracę poza sztywnymi zasadami Overwatch. Niestety wraz z rozpadem tej organizacji Moira musiała szukać innych źródeł dofinansowania. Swoje miejsce znalazła w mieście naukowców Oazie. Jednak tak naprawdę to organizacja terrorystyczna Szpon wspomagała jej badania w zamian za możliwość wykorzystywania stworzonej przez nią technologii. Tak się prezentuje historia Moiry. Przejdźmy teraz do omówienia jej roli i umiejętności. Na razie będzie tak, wiecie, biednie. Dopiero gdy ta bohaterka zostanie dodana na PTR, przygotuję piękną prezentację. Nowa bohaterka jest całkiem solidnym healerem. Jej podstawowe narzędzie do leczenia to biotyczny chwyt. Sposób działania jest bardzo podobny do podstawowego ataku Mei. Wyrzucamy z lewej ręki krótkiego zasięgu wiązkę leczącą, która przenika przez wszystkich sojuszników. Słyszałem, że leczenie jest silniejsze od tego zapewnionego przez łaskę, ale Moira podobnie jak Bastion po prawej stronie ma licznik wskazujący, ile zostało nam tego leczenia. Gdy nie leczymy, powoli się regeneruje, jednak jej alternatywny atak pozwala szybciej zregenerować energię biotyczną, czyli pod prawym przyciskiem myszy mamy wampiryczną umiejętność. Można ten atak porównać do podstawowego ataku Symmetry. Chwytamy wroga, zadajemy mu średnie obrażenia, ale dzięki temu sami się leczymy i tak jak powiedziałem, szybciej regenerujemy licznik. Moira może jeszcze leczyć i zadawać obrażenia dzięki kuli biotycznej. Naciskamy E, przygotowujemy dwie kule i naciskając odpowiednio lewy przycisk lub prawy przycisk myszy, wypuszczamy kulę, która leczy pobliskich sojuszników lub pocisk raniący wrogów.
Kula odbija się od ścian i zużywa się wraz z leczeniem lub zadawaniem obrażeń. To znaczy, jeśli nie napotka na nikogo na swojej drodze, to ciągle będzie lecieć. Kolejną umiejętnością Moiry jest zniknięcie. Co prawda na prezentacji wygląda to tak, jakby się teleportowała, ale tak naprawdę ta bohaterka znika na około 1 sekundę i w tym czasie bardzo szybko się porusza. Możemy więc zniknąć i wróg nie przewidzi, gdzie się pojawimy. Ogromnym plusem tej umiejętności jest bardzo niski cooldown, czyli 6 sekund. No i czas na super zdolność, czyli koalescencja. Przez kilka sekund wypuszczamy biotyczną wiązkę, która naraz leczy nas, drużynę i rani wrogów. Na dodatek wiązka przechodzi przez bariery. Bardzo wszechstronna umiejętność, przyda się w wielu, wielu sytuacjach. Kilka słów o Moirze ode mnie. Moim zdaniem będzie to postać ciężka do zabicia. Ma świetne narzędzie do ucieczki i niezłe możliwości samoleczenia, które przy okazji zadają obrażenia. Taki Genji nie ma z nią absolutnie żadnych szans. Czas odnowienia na zniknięciu jest krótszy od dasha Genjiego. Na dodatek atak biotycznym chwytem jest czymś świetnym na tak mobilną postać. Jednak sporym minusem Moiry jest efektywny zasięg leczenia. Podstawowe narzędzie jest krótkie, wymagane jest to, by drużyna była blisko siebie. Gdy w naszym teamie będzie taka Pharah, Genji, Smuga i nawet Winston, nasza praca zostanie bardzo utrudniona. Co prawda zniknięcie pomoże w dostawaniu się bliżej sojuszników, ale moim zdaniem Moira będzie dużo bardziej przydatna w kompozycjach typu Deathball. Okej, jedziemy z nową mapą, czyli Blizzard World. Oglądając ją na żywo, dosłownie pękaliśmy ze śmiechu. Ogólnie w zeszłym roku na BlizzConie twórcy żartowali sobie, że mają taki głupi pomysł na mapę Blizzneyland, ale nie powinniśmy się na to nastawiać, ta mapa nie pojawi się w Overwatch. A tu jednak jest! Blizzard World jest absurdalnie śmieszny. Jest to mapa nawiązująca do pozostałych uniwersów Blizzarda i fani ich gier będą w niebo wzięci. Jest tutaj tyle smaczków, że o ja nie mogę! Ilość easter eggów musi być porażająca. Już się nie mogę doczekać, by zagrać na tej mapie. Oczywiście trochę technicznych faktów. Blizzard World jest mapą hybrydową, czyli najpierw mamy punkt do przejęcia, następnie musimy eskortować ładunek. Blizzard potwierdził, że lokacja jest bogata w alternatywne ścieżki, high groundy, boczne drogi dla flankerów i tym podobne. Wiecie, jak na razie ciężko jest dokładnie omówić mapę. Po prostu poczekajmy, aż pojawi się na serwerze testowym. Mówiłem też o nowych skinach. Ogólnie kiedyś Blizzard wypowiedział się, że nie dodadzą do Overwatch skinów nawiązujących do ich innych gier. Najwidoczniej zmienili zdanie i moi drodzy, ujrzymy takie skórki jak Rzeźnik Wieprzu, Protoss Orisa czy Czarnoręki Doomfist. Na dodatek pojawią się skiny cinematików Reinhardta i Mei. Twórcy również wspomnieli o stroju Hanza z komiksu Magia Świąt, może się kiedyś pojawi.
No i wspomniałem o cinematiku Reinhardta. Tak jest, nowy film animowany Honor i Chwała. Film opowiada o młodym Reinhardcie, zanim jeszcze dołączył do Overwatch. I szczerze, był to bardzo zuchwały i zarozumiały Reinhardt. Ciekawa odmiana. Oczywiście zmienia się po śmierci jego mistrza Baldricha, którego również spotykamy w tym filmie. Bardzo mi się podoba, że w końcu jest film, w którym dzieje się więcej. Po ostatnim bastionie i pobudce czułem spory niedosyt. Ogólnie jak sami widzicie, nie jestem u siebie, jestem w Warszawie, organizujemy imprezę blizzconową, dlatego ten filmik nie jest taki super, jakbym tego chciał. Ale to nic, gdy wyjdą wszystkie nowości, zrobię porządne filmiki. A kiedy to nastąpi? Moira najprawdopodobniej na PTR pojawi się już w ten wtorek. Natomiast Blizzard World, tak jak zeszłoroczna oaza, na serwerach testowych zawita pod koniec listopada, a zostanie wprowadzona na główne serwery na początku stycznia. Okej, moi drodzy, to był cholernie emocjonujący dzień, świetne nowości, już się nie mogę doczekać. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się, cześć!
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, zawsze będziesz informowany o najnowszych materiałach. I oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów. Zapraszam również do oglądania regularnych streamów oraz do dołączenia do mojej społeczności na Discordzie. W opisie znajdziesz wszystkie potrzebne linki.